Na wstępie dziękuję, że tu jesteście, że walczycie o dobro dziecka. A teraz przemowa. Szanowni dorośli, a może raczej wasze władcze wysokości. Chciałbym przedstawić naszą perspektywę małych i dużych dzieci. Kiedy rodzimy się, nie jesteśmy samodzielni. Otwiera się przed nami cały świat potrzeb, wyzwań, możliwości, do których dopiero dojrzewamy. Potrzebujemy pomocy w podejmowaniu decyzji, wzięcia za nas odpowiedzialności, wyjaśniania nam działania świata, opieki przed zagrożeniami, których po prostu nie znamy. To są fundamenty opieki rodzica, o którą was prosimy. Ale w tym momencie pojawia się pewne rozgraniczenie. W którą stronę pójdzie ta opieka rodzica? Czy będę przedmiotem jego władzy, czy raczej podmiotem odpowiedzialności? Myli się ten, kto uważa, że jest to różnica czysto językowa. Wielokrotnie wydaje się wam, że jesteśmy może jeszcze za głupi, żeby zrozumieć wiele rzeczy. Bzdura. Od małego doskonale wyczuwamy wasze podejście do nas, podejście do miłości. Czy jesteście królem, czy opiekunem? Decydentem, a może przyjacielem? Trzeba jakoś prawnie i społecznie nazwać zadania, postawę i relację rodziców z dzieckiem wykonywane z poszanowaniem jego godności i praw. Tylko że od tego, jak to nazwiemy, zależy ich interpretacja, kierunek, w którym pozwolicie sobie pójść i robić własny porządek. Bo słowa mają moc. sześćdziesiąt lat temu uznano, że adekwatne pojęcie to władza rodzicielska. Taki język trafiał do opresjonowanych, cenzurowanych obywateli autorytarnego reżimu. Tylko że władza wcale nie wiąże się automatycznie z odpowiedzialnością. To podejmowanie decyzji, które wcale nie musi mieć na względzie dobra, rozwoju tego, nad czym jest sprawowana. Jak wygląda ona z naszej strony, czyli w praktyce? Władza rodzicielska jest pojęciem skutecznym w rodzinie, w której językiem dominującym, a czasami jedynym, jest język przemocy. Dlaczego? Bo jej stosowanie wobec nas można uzasadniać tylko tak. Tylko władzą, pozycją majątkową, a więc autorytetem bez sprzeciwu, czyli dominacją. Władza rodzicielska jest też waszym sposobem na zaspokojenie swoich potrzeb naszym kosztem. I nie będę tu przebierał w słowach. Często traktujecie nas, dzieci, jako przyrząd do dopełnienia swojej piramidy Maslowa. W jaki sposób? Jednym z uchwalonych postulatów Parlamentu Dzieci z książki Korczaka Król Maciuś Pierwszy było i żeby nas nie całowali. Potrzeby fizjologiczne. Bardzo lubimy waszą czułość. Tylko że nadużywacie naszej bliskości, dotyku, często całowania nas, gdy wcale tego nie chcemy. Kiedy potrzebujecie zaspokoić swoją własną potrzebę bezpieczeństwa, często nie pozwalacie nam na wiele rzeczy. Nadużywacie swojej decyzyjności. Czemu? Chcecie nasz świat zamknąć w swoich granicach, w którym będziecie czuć się z nim komfortowo, przyjemnie i bez dodatkowych problemów. Jasne, macie prawo do podejmowania za nas pewnych decyzji, oby tylko z wysłuchaniem nas. Dalej.
Potrzebę szacunku egzekwujecie najczęściej na bezbronnych nas. Posiadacie majątek, którego my nie mamy, jesteście silniejsi fizycznie. Wydaje wam się, że będziecie szanowani, będziecie dla nas autorytetem, jeśli wyegzekwujecie go siłą, narzuceniem własnej opinii. Bzdura. Dla nas autorytetami są ludzie, którzy po prostu nie są hipokrytami. Robią coś dobrego, ważnego, czy walczą ze swoimi słabościami. Potrzebę samorealizacji, swojego zawodowego i życiowego spełnienia wyżywacie na nas. Musimy mieć siódemki w skali do sześciu, trzymać zawsze poziom, rozwijać unikalny talent i stanowić dla was powód do dumy i dominacji nad innymi rodzicami. Tak, to jest właśnie władza rodzicielska. Piękna idea, by władając nami brać za nas odpowiedzialność. Tylko że stwarza szansę na realizację potrzeb rodzica bolesnym kosztem dziecka. I uciekacie tu od faktu, że skutki tej władzy i waszych zachowań trwają nawet do naszej śmierci, bo te wzorce żyją w nas nadal. Mają na nas silny i długotrwały wpływ. A wydarzenia w życiu, chcąc nie chcąc, interpretujemy przez doświadczenia dzieciństwa. Władza rodzicielska jest argumentem, który pozbawia dziecko prawa do własnej prawdy. Dziś stojąc przed wami, właściwie to siedząc, żądam w imieniu dzieci, by do katalogu praw dziecka dopisać jedno – prawo do prawdy. Nie wyobrażacie sobie, a może po prostu nie pamiętacie już tej frustracji, gniewu, rozpaczy, tego jak trudno dziecku poradzić sobie z emocją niezrozumienia, brakiem prawa do głosu, do swojej prawdziwej wersji wydarzeń, do własnej prawdy, tego jak ono widzi sytuację. A to zabiera władza rodzicielska, bo totalitarnie narzuca jako prawdę obowiązującą to, co według was zamierzaliśmy, czujemy czy chcemy. Nie mamy z wami szans, wasze wysokości. Z waszą taktyką podnoszenia głosu, nieustannego krytykowania, wmawiania nam, że robimy z siebie ofiary, odreagowywania przemocą słowną, szantażem emocjonalnym, wyzywaniem od słabych i głupich, deprecjonowaniem naszej wartości, wzbudzaniem poczucia wstydu, a często nawet biciem. A więc kończąc już, taka jest prawda o władzy rodzicielskiej. Pojęciu, które po prostu otwiera dobrych ludzi na autorytarne zachowania. Narzędziu, które może usprawiedliwiać brak pracy nad naszą relacją. Rodzice są cudowni, a dziecko jest owocem ich miłości. Małym człowiekiem, ale nie przedmiotem władzy, która nawet najlepszego rodzica może skłonić do egoistycznego zaspokajania potrzeb właściwych władzy, spokoju, autorytetu, kontroli. Uważam, że lepiej będzie dla ochrony i dobra przyszłych pokoleń, gdy zamiast pozycjonować się na władców rodzicielskich, nauczymy się standardów czułej odpowiedzialności rodzicielskiej. Wierzę, że autorytet dobrego prawa, ale też dalsze kampanie społeczne będą w stanie zmienić nasze myślenie i naszą filozofię rozumienia tej jakże pięknej, wspólnej relacji. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. To był Miłosz Kozikowski.